Cześć kochani, z tej strony Sylwia. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na kanale sklepu Świat Pasji. Dzisiaj zostajemy sobie w tym świątecznym klimacie i zrobimy zawieszki do prezentów, na których będzie można zapisać od kogo, dla kogo ten prezent, ewentualnie dołączyć mały liścik. Ja będę pracowała na kolekcji od Lemon Crafta Wonderful Christmas. Z tego bloczka dużego wykorzystamy sobie, słuchajcie, papiery na tło. Dodatkowo mam już wycięte z Mintaja arkusz z dodatkami White Christmas. Wykorzystamy sobie dziurkacz zaokrąglający rogi, papier kraftowy na nasze tło, biały, słuchajcie, długopis albo żelopis. Ja ostatnio zakupiłam sobie taki foliopis do płyt CD, który znajduje się w sklepie. On jest grubości 1 mm, ale równie dobrze, słuchajcie, sprawdzi się biały żelopis marki Jelly Roll, którego też w sklepie możecie sobie zakupić. Oczywiście będzie nam jeszcze potrzebny dziurkacz, bo jeżeli mają to być zawieszki, to będziemy musieli sobie zrobić dziureczkę. Ja będę używała tego dziurkacza punktowego z DP Craftu. Dobra, także przechodzimy, słuchajcie, do cięcia materiału. <clears throat> Dobra, pierwszym moim krokiem będzie docięcie papieru kraftowego. Ja tutaj mam dużą bazę A3, natomiast w sklepie wiem, że kraftowe, takie brązowe są papiery 30 na 30, jeszcze dokładnie, poczekajcie, sprawdzam. Papier jednokolorowy. Dokładnie, karton kraft od Mintay. 30,5 na 30,5, 6 arkuszy w zestawie, 14 zł kosztuje. Także śmiało możecie sobie kupić w rozmiarze 30 na 30, tym naszym skrapowym. Dobra, ja swoje kawałki papieru kraftowego będę przycinała 8,5, słuchajcie, na 12,5 cm. Takie prostokąty.
Ok, słuchajcie, papier kraftowy mamy docięty. Wyszło nam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, słuchajcie, kawałeczków. Więc teraz docinamy sobie papier tutaj nasz skrapowy. Myślę, że wybierzemy sobie jakieś takie neutralne tło, ponieważ będziemy pracować dodatkami. Dobra. Neutralne. Najbardziej neutralne mamy tutaj ścieg. Więc wykorzystamy ten arkusz. Okay. I docinamy sobie, słuchajcie, prostokąty na wymiar, już Wam mówię, 7,5 na 10. 7,5 na 10. Przycinamy. Dobra. <clears throat> Papier skrapowy mamy przycięty. Gilotynę odkładamy. I teraz słuchajcie, ja będę strzępiła brzegi naszego papieru skrapowego. Do tego są specjalne przyrządy, które możecie kupić w naszym sklepie. Ja takiego przyrządu nie posiadam, więc wykonam to nożyczkami. Zajmie mi to trochę więcej czasu, będzie mniej precyzyjne, no ale też jakiś tam efekt osiągniemy. Dobra, nasze tutaj tła mamy postrzępione. Teraz weźmiemy sobie Weźmiemy sobie, słuchajcie, taką nową maskę, która się pojawiła niedawno w sklepie ze śnieżynkami i za pomocą tej pasty świecącej w ciemnościach dorobimy sobie tło. Tło takie śnieżynkowe, żeby wiecie, jak te prezenty będą z przywieszkami leżały pod choinką, to żeby był fajny efekt wow. Także ja biorę pastę i nakładam, słuchajcie, na nasze tła śnieżynki i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, pasta jest nałożona. Używałam tej Distress Grit Paste Glow i maski, słuchajcie, od Ciao Bella, tej śnieżynki. Efekt, uwaga, gaszę lampę, wygląda w ten sposób. O. I słuchajcie, będzie to widoczne dopiero właśnie w nocy, po naświetlaniu, gdzieś tam z tyłu troszeczkę w tle do naszych tutaj karnecików. Pastę sobie odkładam. Teraz no w związku z tym, że to nie do końca mi jeszcze wyschło, ja chwilę tutaj poczekałam, wezmę sobie kosteczki dystansowe i delikatnie popodklejam nasze tutaj przywieszki i będę je naklejała na te kraftowe bazy. Dobra, słuchajcie, wszystkie tła już mam naklejone. W międzyczasie moja pasta mi troszeczkę wyschła i się lepiej naświetliła. To sobie sprzątam. Teraz słuchajcie, zrobimy sobie dziureczki. Dziurki będę robiła tym dziurkaczem punktowym. Tak mniej więcej na środku.
Dobra, <clears throat> dziureczki mamy zrobione. No to teraz co? Przechodzimy do ozdabiania. Tak jak wcześniej mówiłam, słuchajcie, ja tutaj mam powycinane dodatki z kolekcji Mintay White Christmas. O. I możemy zacząć sobie układać i dekorować nasze, słuchajcie, zawieszki. O, wychodź. Dobra. W tych dodatkach mamy, słuchajcie, takie liście ostrokrzewu razem z owocami. Jest lampa, słuchajcie, znalazła się też sarenka. Prezenty, oczywiście te cukierasy takie okrągłe, biało-czerwone, bombeczki mniejsze, większe. Jest też auto, Mikołaj, czy też sanie renifera. Także ja nie będę Wam tutaj przedłużała i w przyspieszonym tempie zobaczycie, jak tutaj dekoruję te nasze zawieszki tymi dodatkami. Oczywiście będę starała się je wypoziomować góra-dół, żeby te zawieszki były fajne, przestrzenne. Będę używała do tego dzisiaj też kosteczek dystansowych. Także zapraszam do dalszego oglądania. Te zawieszki są już gotowe. Teraz wystarczy tylko dodać jakiś ładny sznureczek. Ewentualnie, słuchajcie, możemy dodać też napisy Wesołych Świąt. Z tyłu mamy miejsce na napisanie, dla kogo to będzie prezent. Możemy sobie dodać, słuchajcie, białym żelopisem fajne przeszycia, żeby to tak oryginalnie wyglądało, więc ja tutaj używam tego permanentnego.
O. <clears throat> Później jeszcze dodam drugą warstwę, także będzie on bardziej widoczny. Ale generalnie tak się prezentują nasze zawieszki, słuchajcie, do prezentów. Oczywiście, kiedy zgasimy światło, to będzie to troszeczkę inaczej wyglądało. Już Wam pokażę bliżej do kamery. Uwaga. Także jest bardzo, bardzo fajny efekt, bo tutaj nam... O, dobra, kamera nie łapie. Słuchajcie, no ta pasta robi fajną robotę, mimo tego, że bardzo tego nie widać, słuchajcie, ponieważ tło mamy tutaj jednak z wzorem, to ułożenie tu plus ta pasta, myślę, że spoko. Dodam jeszcze sobie gdzieniegdzie brokatu, glossy akcent i to będzie już koniec. Także na chwilę obecną ja już Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!